Witajcie, dziś wam opowiem halloweenową em, opowieść, która się stała rok temu. To jest historia o moim bracie. Sorry za miauczenie kota, ale dobra. To była halloweenowa noc. Mój brat gdzieś około dziewiętnastej poszedł sobie do kolegi na noc halloweenową. Zaczął kropić deszcz. I no powiedział, dobra, kropi, kropi, no to nic nie szkodzi. Zaczęli oglądać filmy na Netflixie. No. A potem o, o dwudziestej zaczęła się rozpętywać troszeczkę burza. To powiedział, że no, no jeszcze nie będzie wracał, bo dopiero była dwudziesta pierwsza. No, znaczy no, no, dwudziesta pierwsza. I no, zaczęła bardziej być ta burza, coraz bardziej. Mój brat jeszcze był tam u, koleg- u kolegów, bo zjechali się, cała ich chmara. Mm, I no, zaczęła się prawdziwa noc filmowa z burzą w dodatku. Później zaczęła być taka wielka burza, że wszystko powyłączali, wszystko, no wiecie, no, no wszystko ten. Powywalało im prąd. <laughs> Nam też, musieliśmy siedzieć z latarkami normalnie. My czekaliśmy. I mój brat stwierdził, że wraca do domu. Blało, wiało, było okropnie. Lecz stwierdził, że nie będzie ciapa i wróci. Niestety tak lało i wiało, buskało się. I nagle mój brat zauważył biały cień i jego kolega również. Było naprawdę strasznie. Opowiadałem to z takim przerażeniem na twarzy, że szok. Ale co to była za biała postać? To był prawdopodobnie nasz dziadek. Dlatego, że mój, e, mój dziadek umarł właśnie przez burzę tego samego dnia Halloween. Niestety mojego brata też, też mogło to zdarzyć, lecz dziadek nie pozwolił na to. I jestem bardzo szczęśliwa, że mój brat żyje, bo jest naj- najcudowniejszym bratem na świecie, chociaż się kłócimy i tyle. No. A więc ja się już z wami żegnam i pa pa.